Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj będziemy walczyć z ruchem po okręgu w dynamice. A zadanie mamy następujące. Oblicz siłę nacisku, z jaką pilot samolotu działa na fotel w trakcie wykonywania pętli o promieniu 1000 metrów w położeniu A najwyższym, B najniższym, jeśli w obu położeniach porusza się z prędkością 150 metrów na sekundę. Masa pilota to 70 kg. Mamy tutaj już rysunki tej sytuacji, które wskazują na to, że mógłbym być jakimś grafikiem lub innym projektantem. Mamy też tipa. Jeżeli pilot działa na fotel siłą nacisku, to fotel działa na pilota siłą reakcji o tej samej wartości i przeciwnym zwrocie. To siłę reakcji będziemy liczyć. Policzymy siłę reakcji w każdym przypadku, dostaniemy siłę nacisku. Patrzymy sobie na rysunek numer 1, tak go sobie nazwijmy, i rysujemy działające na pilota siły. Na pewno działa na niego siła grawitacji, którą ja tutaj będę rysował na granatowo. I od razu narysuję ją też dla tego górnego położenia. Podpiszmy sobie FG, FG i skupmy się tutaj na tym pierwszym. Na naszego pilota na pewno też działa siła reakcji. Siłę reakcji muszę narysować dłuższą niż siłę grawitacji. Podpiszmy ją sobie jako FR. I teraz pytanie, dlaczego? Jesteśmy w układzie inercjalnym, patrzymy na tą sytuację oczami zewnętrznego obserwatora. W układzie inercjalnym dla zewnętrznego obserwatora ciało porusza się po okręgu, ponieważ działa na nie siła dośrodkowa, która powoduje nieustanną zmianę kierunku wektora prędkości. A zatem już za krótką chwilę wektor prędkości w tym momencie poziomy, kiedy samolot się przemieści, będzie skośny, kiedy my na to patrzymy. A zatem siła reakcji musi być większa niż siła grawitacji. I dla arabskiej jedynki możemy sobie już zapisywać równania, bo będziemy mieli tylko te dwie siły. Jeżeli od siły reakcji odejmiemy siłę grawitacji, to dostaniemy siłę dośrodkową. Nam zależy na policzeniu siły reakcji, ponieważ tak jak mówiłem i tak jak tutaj napisałem, jest ono co do wartości równa sile nacisku na fotel. A zatem mamy FD plus FG i wykonujemy kilka standardowych podstawień. Za siłę dośrodkową podstawiam mv kwadrat podzielone przez R. Za siłę grawitacji podstawiam mg. I patrzymy sobie na położenie górne. Siła reakcji będzie tutaj oczywiście działała na pilota pionowo w dół.
Powiedzmy, że w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, czy siła reakcji, czy siła grawitacji będzie większa. To nie ma tutaj aż takiego znaczenia, ale widzę, że suma tych dwóch sił będzie pełniła rolę siły dośrodkowej. I tak też właśnie piszemy. Oznaczmy sobie tą sytuację arabską dwójką, tak żeby za chwilkę się tutaj nie pogubić. Ja będę pisał w wolnych miejscach i jedziemy. Jeżeli do siły grawitacji dodamy sobie siłę reakcji, to dostaniemy siłę dośrodkową. Nam oczywiście zależy na sile reakcji, więc sobie to przekształcamy. FR będzie równe FD minus FG. Standardowe podstawienia. Siła reakcji co do wartości mv kwadrat przez R odjąć m razy g. No i możemy sobie te siły nacisku tutaj narysować. One, powtórzę to jeszcze raz, działają na fotel. A zatem w tym przypadku Fn nieco dłuższy. Możemy dopisać, że to jest równe Fn. Natomiast w położeniu górnym siła nacisku nieco krótsza niż w tym dolnym. Zawsze równa co do wartości sile reakcji i przyłożona do fotela. Podpiszmy sobie Fn i dopiszmy sobie tutaj Fn. I w ten oto sposób możemy przechodzić do układu nieinercjalnego. Tutaj będziemy obserwatorem, który jest związany z naszym pilotem. Tak naprawdę znajduje się z naszym pilotem w tymże nieszczęśliwie narysowanym samolocie. Będziemy też wprowadzać sobie w układzie nieinercjalnym siły bezwładności, a to dlatego, że z perspektywy tego pilota, czy też obserwatora z nim związanego, nie przybliżamy się ani nie oddalamy do środka okręgu, po którym on się porusza, a zatem działające siły muszą się tutaj równoważyć. Zaczynamy od narysowania siły grawitacji. Ja od razu narysuję sobie FG również dla górnego położenia. Siły grawitacji wszystkie cztery powinny być tej samej długości. I drodzy widzowie, jak jesteście ze mną już dłużej, wiem, że nie musiałem tego mówić. Wracamy sobie do arabskiej trójki, tak to sobie nazwijmy. Jakie tutaj będziemy mieli siły oprócz siły grawitacji? No na pewno jeszcze będziemy mieli siłę odśrodkową, którą narysujemy sobie tutaj na fioletowo być może.
Trudno mi powiedzieć w tym momencie, czy ona będzie dłuższa czy krótsza od FG. Powiedzmy, że nie muszę tego wiedzieć. I rysujemy siłę reakcji. Tak jak mówiłem, te wszystkie siły wraz z siłą reakcji mają się równoważyć, ponieważ nasz obserwator, nasz pilot ani nie zbliża się, ani nie oddala do środka tego okręgu. Więc rysujemy sobie FR odpowiednio długiego. I możemy sobie pisać już równania. Trójeczka FG plus FOD to się równa FR i standardowe podstawienia. M razy G plus mv kwadrat przez R to się równa FR. I przechodzimy sobie do położenia górnego i musimy tutaj dorysować jeszcze brakujące siły. Dorysowujemy sobie siłę odśrodkową, która zawsze działa nam na zewnątrz, oczywiście na naszego pilota, FOD, i dorysowujemy tutaj siłę reakcji, która musi działać pionowo w dół. Widzimy, że siłę odśrodkową narysowałem zbyt krótką. Za chwilkę będziemy to sobie poprawiać. Siły mają się równoważyć. Możemy zapisywać sobie równania dla arabskiej czwórki, bo tak też sobie tą sytuację tutaj zanumerujmy. A zatem jeżeli do siły grawitacji, może nieco cieńszym, jeżeli do siły grawitacji dodamy sobie siłę reakcji, na której nam najbardziej zależy, to dostaniemy siłę odśrodkową. I my chcemy policzyć siłę reakcji, a zatem przekształcamy sobie wzorek. FR to się równa FOD minus FG i standardowe podstawienia. FR otrzymamy wtedy, jeżeli od mv kwadrat przez R odejmiemy sobie m razy g. Przedłużmy sobie tutaj tą siłę odśrodkową, bo w tym momencie nie wygląda to dobrze.
Ona wciąż będzie troszkę za krótka, ale nie mogę już tutaj narysować dłuższej, ponieważ wyjechałbym za pole, za ekran. OK. Mamy FOD. Dopiszmy sobie jeszcze tutaj, że w przypadku czwartym i trzecim oczywiście FR jest równy FN-owi.